Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Piotrze. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy informatyka zaoczna na Politechnice Lubelskiej przejdzie na nauczanie zdalne? Czy informatyka zaoczna na Politechnice Lubelskiej będzie realizowana w trybie zdalnym? Czy informatyka zaoczna na Politechnice Lubelskiej przejdzie na nauczanie zdalne? Czy przejdzie? Mhm. Jest duża, duża szansa, że tak. Mm, już tłumaczę. Co jest na tak? To jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy właśnie mówi dokładnie o kontaktach zdalnych, kontaktach online, tak, telefonicznych, przez komunikatory jakieś internetowe, także jak najbardziej szóstka mieczy odpowiada twierdząco w tym pytaniu definitywnie. Tutaj są te kontakty online, odejście od takiego trybu stacjonarnego, zdecydowanie. Natomiast co jest na nie? Dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów mówi o... To jest karta rodziny, tak? To jest karta rodziny, domu, zaprzyjaźnionego środowiska. Um, jakby karty mi tutaj wskazują, że owszem, będzie nauczanie zdalne, mm, ale tak jakby nie miało być to w domach, tak? No, no tak mi tutaj wyszło w kartach, tak jakby to nie miało być w domu. Um, nie wiem, czy ze studentów, czy też um, wykładowców, ponieważ tutaj mam coś takiego, dziesiątka kielichów w negatywie. Jest nauczanie zdalne, ale jakby nie z domu, nie z tego zaprzyjaźnionego środowiska, nie z tego rodzinnego środowiska. No tak mi tutaj się pokazuje. No i karta rada to jest paśkie, paśm buław, czyli jak najbardziej mówi o ogromnych szansach. Energetyka jak najbardziej sprzyja nauczaniu zdalnemu. To jest no, typowa karta szansy, tak? Taka ognista, buławowa energia to jest właśnie mm, karta szansy nauczania zdalnego jak najbardziej. Dołożyłam sobie jeszcze trzy karty, żeby się tutaj upewnić. No i rzeczywiście tak. To też jest as monet, który no, jest sam w sobie szansą, tak? Czy do wykorzystania, czyli jak najbardziej. Natomiast jeszcze dołożyłam sobie dwie karty i tutaj widzę Jest e, karta Króla Mieczy. Król Mieczy mówi mi bardzo często o, o tym, że należy posługiwać się intelektem. Mówi o osobach tak twardo stąpających po ziemi, rozsądnych, które, dla których jakby ważne są um, rozwiązania, tak, istotne problemów, ale także osobach decyzyjnych, um, o, o właśnie osobach, które mają władzę, które um, są w stanie jakby podjąć decyzje um, istotne dla ogółu, tak? Czyli rzeczywiście tutaj będzie jakaś decyzja mężczyzny, e, który jakby będzie miał na to ogromny wpływ, jak dalej potoczą się losy um, informatyki zaocznej. No i tutaj dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, to jest karta szóstki buław, karta zwycięstwa, często też karta słomianego zapału. Natomiast jeżeli miałabym odpowiedzieć na to pytanie, czy przejdzie, tak, jest ogromna, ogromna szansa, że przejdzie. Natomiast, no tak jak mówię, coś tutaj mi się... Coś mi się tutaj kojarzy, yy, kojarzy. Wydaje mi się, że no nie będzie tak, jak, ja, jak do tej pory. Mm, bo tutaj jest w negatywie otoczenie rodziny, tak? Otoczenie bliskich, ewentualnie yy, na jakby decyzję do, dotyczącą tego, czy przejdzie, czy nie przejdzie, może mieć wpływ, tak, rodzina jakby os- osób decyzyjnych, jak najbardziej tak też może być i jakby powiedzmy będą mm, odciągać od tego pomysłu. Natomiast no, z tego, co tutaj widzę, karta rada, jak najbardziej, dalsze karty, jakby do, które do, dointerpretowałam, to również y, są potwierdzeniem, także no, wygląda na to, że tak. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, trafnych decyzji, dziękuję bardzo gorąco za zaufanie, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.